Играть на фортепиано. Ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту.
Dobra, teraz Nomad i Miłosz będą grali w Piga, więc niech rozstrzygnie gra w kamień papier. Miłosz zaczyna.
No, szybki pik.
Co zadajesz? Instant.
Ja?
Tak.
To ja zadam tamtą rurę na piramidce. Po prostym tym.
Co sądzisz o tym?
Sądzę, że do zrobienia.
Miłosz zadaje tego raila po płaskim na piramidzie. Czy wykona? Redu, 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 redu. No.
Jak kurwa redu?
Co? Redu, redu, redu.
Jak redu?
A BMX już? Gromada, wiem, że ci to nie na rękę, ale myślę, że redu.
Pierdolił mi się.
No.
Śmieć.
Niech wam kurwa będzie.
Gromada, nie przejmuj się, ty to wykonasz.
Dobra, dobra.
Będziesz żył. No i chuj.
Teraz się po prostu nie udało.
To by nic nie dało, nie dałoby nic.
Nie udało się, więc teraz moja kolej na zadawanie sztuczek.
Co dajesz?
I ja zadaję, proszę państwa, front flipa na tej małej rurze tutaj tego.
Dobra.
On co kurwa?
Tutaj.
No, no, no. No już.
Było. Miłosz też? Okej.
To ja zadam.
A w ogóle to mamy dwie próby na zrobienie, jednego rebuya i na ostatnie trzy, no nie?
I replay.
I klasyczek.
To ja zadam. Kurwa. Daj usiąść.
W tym momencie mogę zaśpiewać. Dobra, nie, lepiej.
Śpiewaj!
Nie pamiętam początku, nie pamiętam początku.
Nie pamiętam jak był początek.
<laughs>
Dobra, zadaję całą tą rurę i też w dół, jakby ten, o, czaisz?
Tak.
Płaski, no to jest pojebane, nie? To jest pojebane, ogólnie.
Ale ty to zrobisz przecież bez problemu.
Nie, bo ja nie umiem po płaskim w dół, tylko albo w dół, albo po płaskim, kurwa. A jak to kombo takie.
Wygrane sumują się.
No właśnie. Dobra, kamery go.
A co robię? Szerokokątny jest po to, żebym mógł ciebie i jego. A poza tym on na razie jest tam.
Miało być szybko. Miała być szybka gra, a będzie długa jak kurwa kuta z kozła.
Mój.
Na brodzie.
No kurwa, no nie wiem, no.
<laughs> No to ja sędziuję i daję, bo jak ty nie wiesz, to ja wiem.
Dobra. Czyli sketchy readu, kurwa.
No chuj, że w ogóle połowa triku nie wyszła z sketch readu.
Życie na streetie to nie rosyjskie, proszę państwa. A więc ja zadaję. Ja zadaję. Ja zadaję.
Co oni pierdalają z tą piłką, kurwa, idioci? Kopią kurwa po całym skateparku.
Nie, stary, w piździe to mam.
No to kurwa zaraz dostaną opierdol.
Co zadajesz? Co?
Co dostałem?
Nic. Zadaję manuala przez to czarne tutaj tego boksu.
No ty kurwo jebana.
Miało być chamsko i jest chamsko, proszę państwa.
Takie gry są najciekawsze do oglądania, nagrywamy to na odcinek, więc...
Ale i samo, kurwa.
Kurwa, let's do this. Jej! Kurwa! To było fenomenalne. Teraz Miłosz. Miłosz! Podejmujesz się! Miłosz... A, prawie, prawie.
No stary!
To było bliskie.
Bardzo. Nie tym razem. Miłosz bierze Riveya i wykonuje sztuczkę po raz trzeci. No.
Szok. Szok. Ale teraz mu się uda. Teraz mu się uda.
Niestety, sztuczka się nie udało, był bardzo...
Czwarta próba sketch raidu. Czy mu dasz?
Dobra, rób, rób.
Żeż ja pierdolę.
Na twarzy...
Aczkolwiek pierdolę taką grę.
Co? Na twarzy Tymoteusza Gromady możemy zaobserwować wyraźne poirytowanie sytuacją, która zaistniała w tej chwili.
Dopóki jemu się sztuczki, które on zadaje, nie udają, to możemy tak grać, ja mogę wam. On już nie ma niby
Jak w tej piosence nie ma fal.
literka.
To największe gówno na świecie.
Dobra, masz P.
Manual jest zajebisty.
Dobra. Ja kurwa znowu tą rurę samą.
Zadaję to samo, bo kurwa nie umiem mówić do kamery. Nie nadaję się na vlogera.
Vlog jest moją ulubioną formą ekspresji.
Ponieważ do vloga trzeba mówić, tak? Proszę państwa, Miłosz tutaj się nie odzywa, kurwa, ale niech robi.
Do vloga wystarczy się wypierdolić i będzie dobra oglądalność.
Nie udało się.
Jak w tej piosence, nie ma fal.
A więc ja... Czekaj, ja...
Mało kto rozumie tekst.
Chodź tu!
Nic mi nie wychodzi.
Jak ty to zadajesz, stój, bo kurwa mówię. Ja zadaję tą rurę tylko w dół.
Nice. Nie zrobił.
Zrobisz to.
Ale mówię, że on nie zrobił.
Tak?
No?
Znaczy, no jest rozjebany. Mniejsza. No wal.
No, taki się kurwa tego. Dobra, zrobił, no i chuj.
Oj, oj, oj.
Taka sytuacja.
Okej, teraz próbuję Miłosz. Czyżby druga literka dla jego? A otóż nie.
Zrobił, bardzo ładnie. Cieszę się z tego. Wiesz, co ja mówię do kamery? Się cieszę, że zrobiłeś, a ty mi kurwa faka dajesz. Ja mówię do kamery, że się cieszę, że zrobiłeś, ty mi faka dajesz.
Dobra. Żartowałem, spierdolę. Nie no, dobra. To ja zadałem tą rurę po płaskim do whipa.
Tak, musisz to nakamerować dobrze. Chuja.
Kurwa, pierdolę.
Ale gram.
Jebany kurwa.
Ja zadaję. Muszę pomyśleć chwileczkę.
Kurwa, ty to myślisz?
Gromada chwila namysłu.
Ja to nie wiem, kurwa, zadaj już, nie wiem. Cokolwiek, kurwa.
Ja zadaję teraz skok na to.
Dobry.
Miłosz nie jest zadowolony, aczkolwiek daję mu chwileczkę, czyli że ja to pierdolę.
No rób, rób. Gromada czeka, chuj wie na co. Jak widać wykonał. Dawaj.
Paweł Jumper jestem, tutaj jest metr 50. Ja to wyskakuję pod górę.
Ale mnie było część ciała, kurwa, jak mnie wszystko boli.
Chuj z kierownicą.
Ty, bo kierownica się skrzywiła, chuj z Okej, Miłosz ma już PI, Gromada ma nic.
PI. 2 do 0. Kurwa. Tak, gramy chamsko.
Przypierdol.
Chamsko gramy?
Tak.
Tak?
Tak.
To się pierdol.
Też cię kocham już.
Dobra.
W sensie, jak nie chcecie grać chamsko, to możecie po przyjacielsku. Po prostu będzie trwał wtedy vlog 30 minut.
Gramy chamsko.
To ja kurwa zadam dwa whipy kurwa w B.
Dobrze.
Czy to oznacza, że musimy przerwać?
Nie wiem, kurwa. To znaczy przerwa.
Zrobił?
Zrobił. Nie wiem, czy nagrał, aczkolwiek zrobił.
Tak, to było widoczne.
No dobra, git, git. Git, teraz ja wykonuję ten skok.
My zostajemy tu po prostu, tak? Bo...
Tak, no dzwonek napierdala, ale chuj to.
Ja to pierdolę.
<laughs> Kurwa mać. Chcesz te na moje zrobić?
Nie, nie.
Nie.
Chuj ci na mordę!
2-1 jest w takim razie. No, 2-1. I teraz ja zadaję. Ja zadaję.
Nie kurwa, misiu kogo.
No, więc ja.
Wodnik szuwarek.
Ja zadaję, kurwa.
Co, starą.
Front 50 do, kurwa, whipa może być.
Co to kurwa jest? Front flip, aha, no dobra, wiem.
Front 50 do whipa.
Dobra, wiem, o chuj ci chodzi. Więc rób.
Cieszę się.
Okej, więc nagram to stąd.
To on.
Co ma pan do powiedzenia?
Że go rozpierdolę.
Fenomenalny plan. Zobaczmy, jak mu pójdzie.
No i chuj.
Gromada wykonał trik.
Chuj mi w dupę.
Teraz Miłosz.
Bardzo ładna sztuczka.
Zajebista.
Do whipa. Dobra, wiem, o chuj ci chodzi.
Ale Miłosz ma jeszcze dwie próby, nie zapominajmy o tym. Nie wiem, na chuj nagrałem teraz randomowego ziomka. Jeszcze jedna próba.
Jak to? Aha, ostatnia literka.
Last trick redo, kurwa. Jest wymagane. Atakuje więc tą przeszkodę. A i jak kurwa, niestety.
Cieszę się, że się grałem.
I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put the blame.
Dziękuję wam za oglądanie tego jakże pojebanego kurwa odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i co? Za niedługo będzie kurwa kolejny. Bo jak ja mówię, że zrobię, to zrobię. No chyba, że akurat nie zrobię.
Pozdro.